Cześć, jestem Aguś, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry 12 Locks i wiem, nie mogę skończyć tej serii. Ale może to wcale nie taki zły pomysł, żeby robić ciągle ostatni odcinek, nie mam pojęcia, mam nadzieję, że dzisiejszy wam się spodoba. I nie mówię, że to jest ostatni, bo nie wiem, czy nie wyjdzie w międzyczasie jakaś kolejna część. To akurat jest przez oficjalnych twórców 12 Locks wykonana gra i pojawiła się chyba całkiem niedawno, nazywa się Vlad and Niki. I wiecie co, bez przeciągania zacznijmy sobie. Tutaj mamy dwa rodzaje gier, mamy puzzle i mamy minigamy. Okej, wejdźmy sobie do puzli. I tutaj mamy różne rodzaje, które odblokowujemy za pomocą monet. Ja mam w tym momencie 0 monet i coś mi się wydaje, że w minigame'ach będziemy zdobywać monety. Bardzo jest to prawdopodobne. Mamy tutaj różne rodzaje gierek. Okej, myślę, że to sobie sprawdzimy. Zacznijmy jednak od puzli, żeby wiecie, żeby tradycji stało się zadość. Spróbujmy najpierw odblokować jakiś zamek. Także zaczynamy. Cześć, nazywam się Niki. Czy powinniśmy zjeść biszkopcika, Vlad? Jasne, ale najpierw musimy otworzyć ten słoik. Czyli zaczynamy od zdobycia nagrody. Tutaj będzie ta nagroda bardzo satysfakcjonująca, bo będą to biszkopty. Zobaczcie, jak gigantyczny jest ten słoik. Także tutaj bardzo dużo czeka nas zabawy. I zobaczcie, Vlad i Niki mają rodzeństwo i ten... Ej, mały, daj mi klucz. O, cicho, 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 nie płacz, nie płacz, nie płacz, dobra. Chyba musimy znaleźć dla niego jakiś sposób. Zacznijmy od przeszukania wszystkich rzeczy, wszystkich szafek. O, mamy płatki. Młody, chcesz płatki kolorowe? Przepraszam, nie dotykam cię. Chyba nie mam zbyt dużego podejścia do dzieci. Także zabieramy tutaj rzeczy z szafki. Mamy chyba pompkę poza płatkami. I tu mamy koło fortuny. Co nam może dać koło fortuny? Zobaczmy, czy mamy szczęście. Mamy szczęście i zagrali nam piosenkę. Czy to jest nagroda, którą powinnam mieć? Chyba nie. Dobra, kręcimy. Zobaczymy, ile zakręceń będę potrzebowała. Deszcz meteorytów. To było chyba super pechowe. I jedziemy dalej. Ile będę potrzebowała razy trafić, zanim wypadnie mi klucz? Bo klucz jest opcją tutaj.
Vlad!
Mamo!
Niki!
Mama przyszła na nas krzyczeć, ale przecież my nic nie zrobiliśmy, tylko otwieramy słoik. Przecież to, że jest zamknięty na 10 sposobów, nie znaczy, że nie możemy go otworzyć, prawda? Okej, udało się. No, tylko opcji ponownego zakręcenia nie udało mi się jakby z tym...
Upsi!
Nie udało mi się jakby trafić w tym przypadku, ale chyba zepsułam koło fortuny. Zniknęło. Koło fortuny zniknęło. Nie przejmujmy się tym, myślę, że to nie będzie jakieś bardzo problematyczne. O, nasypałam płatki do tego, do miseczki i jeden został. Okej, te płatki już nie wyglądają jak płatki, tylko jak jakieś kuleczki. Zajrzyjmy tutaj, co my tutaj musimy ustawić? Jeden wzór? Co my tu mamy? Jakiś guzik? Uśmiech. Dobra, weźmy uśmiech.
A, uśmiechu w ogóle nie ma. To może gwiazdkę? Myślałam, że muszę ustawić dowolny, ale najwyraźniej gwiazdki też nie ułożę. Spróbujmy kwiatka. Okej, czyli zostaje mi serduszko, ponieważ kwiatka też nie było, a więc to było coś do ułożenia. I mamy nożyczki. Zazwyczaj w takich miejscach już był klucz, ale nożyczki na pewno z nich skorzystamy. Mamy też kolejny poziom i tutaj musimy ustawić prawdopodobnie gwiazdę. A, tutaj się obraca dwoma tarczami. Okej, czyli wiecie co, zacznijmy od tej małej tarczy, tak żeby wpasować z tymi końcówkami. Chyba to jest okej. Dobra, to było super proste. Czy mogę napompować płatki? Nie, to było absurdalne, ale słuchajcie, nie spróbowałabym, nie byłabym sobą. Wyłączmy pompkę. Mamy też poduszki. Pod poduszkami coś jest. Tylko co to jest? Jakiś patyk, proca? Nie mam pojęcia. Tutaj mamy reklamę w szufladzie i tu mamy jakiś ekspres. Okej. Ale czekajcie, czekajcie. Tu jest zdjęcie, które pokazuje kolory tych chorągiewek na tej ścianie, więc może spróbujmy ustawić tak, jak to było w przypadku fotografii, bo najwyraźniej ktoś pozamieniał te chorągiewki kolorami. Teraz żółty, fioletowy, różowy, dalej mamy zielony, żółty i różowy. Chyba się nigdzie nie pomyliłam. Okej, mamy klucz, kolorowy klucz, doskonale. Kolejny klucz trafił w nasze ręce. Co robi ten ekspres? A może zamienimy patyka? Ale czekajcie, tu coś się przekręca. Dobra, wrócimy do tego tematu, chociaż nie, ty, czekajcie, ten patyk, on tutaj powinien być, bo już nie mogę go zabrać. To jest coś dziwnego. To jest coś dziwnego i nie do końca działa. Mamy świnkę. Świnkę skarbonkę, ale nie możemy wyciągnąć z niej nic. A, tu mamy szafę, która się przesuwa w dość dziwny sposób. 5, 6, 1, 9. Sprawdźmy ten kod.
Ups.
A, to w ogóle to nie jest ten kod. Tutaj mamy 5, 6, 1, 9. Dobra, mamy rozwiązanie pierwszego z zamków. Do kluczy myślę, że jeszcze wrócimy, bo i tak nie mogę wszystkich otworzyć. Po prostu <laughs> chyba bym nie zapamiętała tych wszystkich cyfr, gdybym nie zrobiła tego teraz. Zobaczmy, czy tutaj jest coś jeszcze. Jest różowy kluczyk. I w sumie tyle. Różowa świnka, różowy kluczyk. Zostawmy szafkę tak, jak była tutaj wcześniej. Mamy smoczek! O, smoczek się przyda! Mam pomysł, co zrobić ze smoczkiem, ale najpierw otwórzmy walizkę. Wyjmijmy z niej kluczyk. Czy w aucie coś tutaj jest? Chyba nie do końca.
Ha ha. Hee hee. Ha ha.
Okej, możemy ich łaskotać.
Hee hee. Hey, Vlad.
Hee hee.
Hihi, bardzo fajnie. Dobra, dziecko, daj klucz. Masz smoczka i daj klucz. Ej, nie mogę mu teraz dać smoczka? Okej. Ma smoczek? Czyli możemy mu zabrać spokojnie w takim razie klucz. Okej, super. Teraz tak, myślę, że nożyczki mogą się przydać do przestrzyżenia kwiatków. Czasami dzieci mają takie pomysły, żeby mamie obciąć kwiatki, żeby ładniej rosły. I tym razem to był trafiony pomysł. Także otwieramy sobie tutaj, zabieramy sobie ten kluczyk. Tutaj jeszcze te płatki, one są nie do końca rozwiązaną częścią. Co ja mogę z tym zrobić? A gdyby tak chłopcom spróbować dać te płatki, może któryś z nich weźmie go. Okej, żaden z nich. Ta miska płatków wydaje się być czymś dziwnym. A czekajcie, jakby tak dodać... No właśnie, okej, i teraz to wygląda jak klucz. I teraz możemy sobie w takim razie zrobić kluczyk. Okej, super. I chyba od razu ustawiłam odpowiedni kolor, bo wydaje mi się, że gdyby nie to, to tutaj mogłyby być zupełnie inne klucze, ale akurat tak się złożyło, że ten był ustawiony w dobrym miejscu. W takim razie zobaczmy, ile kluczy mamy odblokowanych. Otwieramy różowy, zielony, drugi różowy, czerwony, biały. Okej, chyba większość mamy odblokowanych już. Wygląda na to, że zostaje mi niebieski tylko. I tutaj mamy jeszcze jakiś zawór. Tylko co my tu robimy tym zaworem? Okej, czekajcie. Może się uda ustawić na zielonym. Okej, udało mi się. Udało mi się zmienić ciśnienie tak, żeby... A, chyba chodziło o zmianę ciśnienia w słoiku. Coś mi się wydaje, że to mogło o to chodzić. Mamy też jeszcze tutaj taki dziwny...
Oopsie. Oops. Oopsie.
Upsi, mamy dziwny kod. Czy tutaj mamy kliknąć to? A, to pokazuje nam kierunek. Dobra, to było bardzo łatwe. Bardzo łatwe. I teraz pozostaje nam jedna kłódka i pompka. I coś, co musimy napompować. To nie są balony, więc tego nie napompujemy. Poduszki też raczej balonami nie są. Świnkę? Chyba nie. Jedyne, co mi przychodzi do głowy w tym momencie, to jednak ten samochód, z którym jeszcze nie miałam żadnej interakcji, a jest przypadkiem takiego koloru, jakiego może być ten klucz. O! Dokładnie! Musimy napompować opony, ale fajnie. Tylko żebym nie przebiła tych opon. O! Dobra, nie da się przebić opon, nie wybuchnie nam nic tutaj. Napompujmy jeszcze drugą. Zobaczcie, jak w ogóle auto się podniosło. Pompujemy. Dobra, mamy na maksa i pod samochodem krył się klucz. Ostatnią kłódkę mamy już usuniętą. W takim razie wystarczy odkręcić słoik i wziąć ciasteczko. Hurra! Słoik jest otwarty! Jam, niam, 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 niam. Dobra, to było całkiem przyjemne, powiem szczerze. Bardzo fajny poziom. Ale teraz nie jestem w stanie pójść dalej, dopóki nie zdobędę 1000 punktów. Mam nadzieję, że te 1000 punktów nie będzie bardzo trudne, ale przejdźmy sobie do tych minigierek i zobaczmy w ogóle, na czym one polegają, jak one wyglądają. Mamy samochodzik. Zaczniemy sobie od samochodziku.
O, i widzicie, mamy tutaj też upgrade'y do tych samochodów, czyli możemy nawet monster truckiem, traktorem, samochodem wyścigowym tutaj jeździć i jeepem. I jeszcze czołgiem. Dobra, bardzo dużo samochodów tutaj jest, czyli tak naprawdę jeśli byśmy chcieli sobie grać te minigierki, to mamy tutaj prawdopodobnie długie godziny rozgrywki, ale ja bym chciała zobaczyć, co ja mam tutaj zrobić. O, tu są pieniądze. Jak ja mam A, tutaj jest skok. Dobra, już widzę. O, rozgniotłam ptaka. Zastanawiam się, czy będzie w miarę łatwo zdobyć te 1000 punktów, biorąc pod uwagę, że musimy tutaj sporo przejechać. Fajnie, wydaje mi się, że jakby twórcy gry mieli już grę, która troszeczkę jest oparta na tej mechanice, wiecie, zbierania. Okej, mamy ograniczony czas na zdobycie tych wszystkich monet i z tego co widzę, wcale nie zdobyłam ich tak dużo. Do 1000 jeszcze trochę mi brakuje. Zobaczmy w takim razie, jakie jeszcze minigry mamy. Mamy superbohatera. Dobra, zobaczmy, czy nadaje się na superbohatera. Mamy tutaj różnych superbohaterów stworzonych. Ten mi się podoba. Myślę, że to jest prawdziwy superbohater. Ale dobra, zacznijmy od tego. Okej, musimy się wystrzelić. A, i czekajcie, bo tutaj jest dość skomplikowane to sterowanie. Znaczy, może nie skomplikowane, ale trochę czasu trzeba poświęcić na to, żeby te monety zebrać. Okej. Najlepiej byłoby kręcić się zawsze w jedną stronę, bo, no właśnie, problem <laughs> jest taki, że ciężko jest to zrobić. Ej, balon! Balon, widziałam balon, musimy do niego dolecieć. Ogólnie, tu też mamy ograniczony czas.
Sorry, mommy.
I raczej fajnie byłoby zebrać jak najwięcej monet. Okej, tutaj możemy jeszcze wyżej polecieć, jesteśmy prawdziwymi superbohaterami, którzy lecą w kosmos. Mamo, przepraszam, nie chcę cię zahaczać. O, uderzyłam chyba w jakąś planetę i oczywiście wszystkie <laughs> pieniążki mijam. Chyba mogę rozbijać asteroidy, jeśli chodzi o zdobywanie monet w łatwiejszy sposób. Wolałabym zdecydowanie mieć kontrolę nad myszką, ale ogólnie gra jest mobilna. Ja gram ją na komputerze, ale gra jest mobilna, więc ona jest przystosowana do tego, żeby komfortowo nam się grało dwoma palcami. 96. Już mamy, jesteśmy coraz bliżej odblokowania kolejnego poziomu, ale jeszcze zobaczyłabym kolejne minigry. Czyli dzisiaj sobie sprawdzę minigry, pozdobywam pieniądze w międzyczasie oczywiście po odcinku i myślę, że już w następnym odcinku będziemy iść na kolejny poziom. Dobra, startujemy. No i tutaj niestety, ale sterowanie jest dokładnie takie samo. No ale tak jak mówiłam, gra jest typowo mobilna i swoją drogą jest darmowa, więc jeśli wy chcielibyście zagrać, to jak najbardziej możecie sobie zagrać na telefonach. Warto też, nie wiem dlaczego, ale warto też potrącać ptaki, bo one dają nam pieniążki po prostu. Dobra, zobaczmy, jak daleko mogę polecieć. Lecąc po prostu po prostej, po prostu po prostej, do przodu.
O, mamy monety razy dwa. To trzeba w takim razie, słuchajcie, zebrać jak najwięcej monet. Chodź tu, ptaku, muszę cię potrącić. Bardzo przepraszam. O nie, nic mi nie dał? Czas mi się skończył. Czyli mamy 3 rodzaje minigierek, w których będziemy mogli sobie zdobywać punkty. Myślę, że następnym razem już uda mi się uzbierać te 1000 punktów, żeby odblokować kolejne puzzle. Jeśli jesteście ciekawi dalszej przygody Vlad i Nika, to zapraszam Was na kolejny odcinek. Zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć filmów innych, z innych serii również, które też zachęcam, żebyście zobaczyli. A ja dzisiaj się z Wami żegnam. Trzymajcie się, miłego dzionka, pa pa.